Zostaliśmy bezdomnymi. Serio, nie wiem, co się stało, ale zostaliśmy bezdomnymi. W ogóle śpimy na jakichś wysypiskach śmieci z Kubą. Hej, Kuba.
Wróciłem. Nic nie znalazłem.
No, kurde, szkoda, mam tylko jednego centa, ale za jednego centa to ja nic nie kupię. Jedno ziarenko tego i 3 steki.
Dobra, idę coś dokładnie poszukać. Idziesz ze mną?
No mogę iść.
Bo ja tam.
Tam? Gdzie?
Dobra. No chodź.
Jezus, w ogóle widzowie, serio, no nie...
Ej, ej, portfel znalazłem.
Co? I co? Coś w nim jest?
No,
Dawaj! Coś w nim jest?
módl się, żeby było dużo pieniędzy.
Dobra, 3, 2, 1.
Złoty 50. Masz.
Serio?
Zobaczyć.
Czekaj. Oj, złoty 50. No dobra, dajemy sobie te złoty 50. Masz ten portfel w ogóle. Złoty 50 to i tak jest dobrze.
Ale ten portfel chyba jest droższy od tych pieniędzy.
Aha, a jakiej to firmy?
Właśnie jest na torach. Nie wiem. Czekaj, nie jest napisane. Czekaj, tu jest jakaś metka. Sansen jakieś, nie wiem.
Dobra.
Sansei. Sansei.
Dobra. Nie wiem, co... <laughs> Tutaj mamy właśnie jakieś domki są, aj, dobra. Nie, nie idziemy ludziom kraść. Nie wiem, ja już chyba trawy będę musiał jeść. A miam, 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 miam. Nie, dobra, nie wiem, zjem kwiatki.
No ja też. Go, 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 go.
Dobra, idziemy, bo już się nam późno robi, ale niestety nawet łóżek nie mamy, więc zasypiamy na kanapie, więc chodź spać albo tam szukaj.
Czekaj, bo tu jeszcze jest taka kiszonka malutka, ja jej nie zauważyłem. No i tylko 1 cent. Masz.
Aha.
Znalazłem jeszcze w takiej mini kiszonce 1 cent.
Dobra, ja już zasypiam, idę spać. O Jezus. O Jezus, dobra. Trochę niewygodnie się spało na tych fotelach, ale zawsze coś. Kuba, halo, pobudka, szukać idziemy.
A, Jezus Maria, nie strasz mnie.
No, szukać idziemy. Dawaj, teraz w tamtą stronę pójdziemy.
Ja już tam byłem, ale możemy gdzieś indziej pójść.
Ach, ale fajnie się spało. Tutaj są jakieś te, nie wiem, jakieś uliczki. Ty, kosze są! Może jedzenie będzie, resztki jedzenia nie ma. Jeszcze tutaj może będzie.
Nie.
Co to jest? Mam jakiś panel taki.
Co? Jaki panel?
No nie wiem, takie coś. Czekaj, to jest jakaś mapa.
Weź go postaw. Co?
To jest jakaś mapa. Czekaj.
Jaka?
Co to jest? To jest jakaś elektroniczna mapa.
Czemu to gra?
Ona prowadzi nas. My tutaj jesteśmy, to trzeba tutaj na ukos iść i tutaj nam pisze, że tutaj jest ten cel.
Dobra, dawaj, niszczymy to. Ta mapa pokazuje, że to ten.
Czemu tu?
Pewnie jakieś zakopaliska. Ojej, głodny jestem, muszę steki wziąć.
Ja mam tylko jeden.
Jeden?
Mhm.
No dobra.
Czekaj, idę sprzedać portfel
Dobra. No zawsze coś.
tego. Poczekaj tu, poczekaj w tej bazie, ja pójdę do Lombardu.
Dobra. Dobra, nie wiem. Ja idę do skupu, bo miałem taki skup butelek, albo koszów, albo na złom idę aluminium. Ukraść śmietniki idę teraz. Dobra, i potem idziemy na złomowisko sprzedać to. I trochę zawsze jakieś pieniądze tam będą. No, z 3 złote sobie wypłacę za to. Pewnie mi wypłacą. Więc ja idę tutaj sobie na te złomowisko. One tutaj chyba jest, czy tam gdzieś jest? O, Kuba wraca.
Ej!
No.
Mamy 15 zł za ten portfel.
Oj, ale fajnie!
Gościu mi dał.
Ale fajnie.
Czekaj, masz. Masz. Czekaj.
Wow! Wow! Ale super.
Gościu mi dał, ten gościu mi dał za portfel 15 zł.
No. Tutaj jest ten skup, złom, ten aluminium, bo śmietniki ukradłem. Tutaj się daje, tutaj się daje te. Tutaj trzeba ten podpis swój dać. Tutaj trzeba sobie wypłacić. Ja nie umiem tego obsługiwać. A, dobra. 3. Dobra, 3 złote zarobiłem. 3 złote wypłaciłem sobie. Czy tam 3 centy wypłaciłem sobie, więc jesteśmy już trochę bogatsi niż byliśmy. No i to tyle, no nie wiem, no. Nie wiem, ale właśnie ta mapa dziwna była. Ej, Kuba? Gdzie on poszedł? Kuba! Było i nie ma go, dobra. Nie wiem, ale ta mapa prowadzi nas. My tutaj jesteśmy, jak coś tutaj jesteśmy. I na ukos jak przejdziemy, tutaj jest ten cel. Kuba, chodź do tej mapy może! Nie wiem, gdzie on jest. Dobra, widzowie, ja idę, bo ja się nie umiem tą mapą obsługiwać i myślę, że coś będzie, nie wiem, nie tak. Pójdę w ogóle gdzieś do lasu. Ja idę do takiego specjalnego pana. Tutaj jest ten specjalny pan, który się umie obsługiwać, tam piętro wyżej, mapami i on na pewno nas do tego zaprowadzi, więc widzimy się za chwilę.
Cześć widzowie, no ja już byłem u tego właśnie pana od map i on mi pokazał, że to gdzieś jest tam w ogóle na plaży. Ta mapa wskazuje... Oj, zacięło. Ta mapa wskazuje, że to gdzieś na jakiejś plaży jest w ogóle ukryte w wodzie i że... I podał mi jakieś koordynaty, już tego nie zapisałem, ale gdzieś na plaży i podał mi jakiś sekretny kod, taki 183 i jakoś da radę go odszyfrować, coś tam, nie wiem. Ale pokazał mi na mapie dokładnie, gdzie to jest miejsce, na Google Mapsie, więc ten, ale nie wiem, gdzie jest Kuba, muszę znaleźć Kubę, żeby razem z nim pójść sobie.
Ej, tu jestem!
Gdzie?
Tu!
O, hej, siema! Gdzie byłeś? A, wszystko
O nie, ja mam z tym złe wspomnienia. Idę stąd. Ja mam z tym złe wspomnienia.
Jakie złe wspomnienia?
Gdzie w ogóle ten most?
Jakie złe wspomnienia? Chyba wiem, o co jemu chodziło. Nieważne. Kuba, właśnie ja chciałem ci powiedzieć...
Gdzie ten most w ogóle jest? Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Jaki most? My jesteśmy, tutaj są nasze domy stare, których nas wywalili, bo nie mieliśmy pieniędzy.
Chłopie, tam są moje cenne rzeczy.
No właśnie, ale nie możemy wejść, bo nas wywalili z tego.
Ja jestem w domu.
Nie wolno, wychodź z niego.
O kurde, bo tu są kamery, dobra, spadam.
No, policja założyła kamery, żeby nie wchodzić, bo nas wywalili.
To nie moje. Bo ja nie mam nawet tego. Może wzięli tą, wiesz.
Dobra, słuchaj, patrz. Ta mapa
No.
tutaj prowadzi nas tam. I ten pan mi powiedział, że to jest gdzieś tam na plaży. Idziemy do tej mapy?
No.
No dobra, to dawaj. Widzowie, ciekawe co w tej, co będzie w tej, co tam w tym miejscu będzie.
Ja to omijam. Do widzenia.
Co?
Ja to omijam.
Dlaczego to omijasz? Aha, złe wspomnienia z tym masz. Dobra.
Idę inną drogą.
Dobra. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z tymi złymi wspomnieniami, no to obejrzcie sobie poprzedni odcinek. Czekajcie, no i to prowadzi mnie tutaj. My jesteśmy już tutaj, to jeszcze lekka droga jest.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, na plaży, tutaj koło plaży.
Jakiej plaży?
Takiej plaży tutaj, tej, tam. I to mi zaraz przeprowadzi. Pan mówił, że to gdzieś tutaj blisko wód jest, ale nie wiem, gdzieś tutaj. Tutaj jestem.
A, jestem.
O, jesteś.
Ej, ty w ogóle ja w sklepie widziałem, jak ktoś właził do sklepu, to normalnie ktoś normalnie, wiesz co? On normalnie wypadło mu z kieszeni 50 zł.
Wow! I co, masz te 50 zł, czy oddałeś mu?
No. Nie, nie oddałem. My jesteśmy bezdomnymi.
No i dobrze, no i dobrze, no i dobrze.
Mam je, masz.
Trzymam je.
No właśnie musimy tutaj szukać tego teraz, bo ta mapa wskazuje, czekaj. Ty, tu już tutaj gdzieś. Koło tych wód. Ja, ale już jesteśmy zarobieni. Bogaci może nie jesteśmy, ale w porównaniu do tego, co mieliśmy, jesteśmy bardzo bogaci. No kurde, gdzie to będzie? Może gdzieś tu? Ej, pomóż mi szukać!
Ja szukam, ale
Tutaj w tym jeszcze jest taka wiadomość tam. Tutaj jest taka wiadomość. Tutaj pisze, że to było pod jakimś drewnianym blokiem. Co? Nie wiem co. Pewnie jakieś ruiny statku tutaj są, nie wiem, o co chodzi.
Jakim blokiem?
Jakimś drewnianym...
O nie, tam nie ma. Wiesz, że tam jest teren wojskowy?
Tak?
Tu jest teren wojskowy, bo tutaj była.
A ty, właśnie wojsko tutaj jest.
To jest baza.
Takie wojsko tutaj jest.
No, to jest baza wojskowa.
Jeden stek mi został.
Chyba raczej chyba stara. Tam są bardzo super materiały.
O,
Może to i kiedy indziej, może tam pójdziemy i może coś ciekawego znajdziemy.
auto jest! Dawaj, jedziemy autem. Kto pierwszy, ten lepszy.
<laughs> Ciekawe, czy to ma w ogóle paliwo? Czekaj.
Jedzie. Jezus Maria, wsiadaj. Jej, ale fajnie, mamy auto.
Tylko to nie wjeżdża pod górki. To nie wjeżdża pod...
Nie wiem, może ten będzie skarb jakiś. Dawaj, pomóż mi, nurkujemy. To gdzieś tutaj, mapa mi pokazuje, że to gdzieś tutaj, pod drewnianym blokiem.
Czekaj.
Tak mi pisała mapa. Nie wiem, dziwne, to są jakieś ruiny statku na 99%. Nie wiem, nic chyba z tego nie będzie. Co tam było? Nie myślałem, że coś tutaj było. Aj.
Dobra, nie wiem, ten pan mnie oszukał. Ja do niego teraz idę. Ja idę do tego pana, widzowie. Zaraz się widzimy. Ten pan mnie okłamał. Ja chyba z nim, nie wiem. On mi musi podać dokładne koordynaty, żeby ten. Ja do niego idę, więc za chwilę się widzimy, więc pa. Dobra. Widzowie, jest już noc, ale byłem u tego pana i się okazało, że on się pomylił i że ja się pomyliłem z nim. On powiedział, że to jest przy plażach gdzieś w oceanie, a nie przy, tylko gdzieś bardzo głęboko w oceanie i dał mi taką mapę tutaj, że to jest gdzieś tutaj, gdzie są te takie wyrównania. Gdzieś tutaj Kuba. Zaraz będzie Kuba!
Masz jedzenie? Masz jedzenie?
O!
Nie mogę biegać.
No nie, no wiesz, że my jesteśmy bezdomnymi.
Nie mogę biegać. Idę komuś wyżebrać jedzenie, nara.
Ale patrz, chodź! Tutaj będzie ten skarb jakiś na tej mapie, bo tego pana.
Dobra, ja idę wyżebrać jedzenie, bo mi się chce jeść.
Ale jak tutaj są te, jakby tutaj widać takie te niewyrównania, wyrównania, to tutaj powinno to być gdzieś. Takie gdzieś na tych końcu wyrównaniach takich. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Czekajcie. To chyba to. Nie wiem. Ja wezmę to, co to jest w ogóle jakieś? O nie, to mi zajmie wieczność. No ale muszę to rozkopać, muszę. O nie, kończy mi się tlen, kończy mi się tlen. Ej, Kuba jeszcze będzie mówił, zazdrosny o tym. Nie chciał ze mną iść.
Dostałem dwa steki. Tylko. Co to jest?
I ten skarb!
Mhm.
Czekaj. Przynajmniej se kąpiel wezmę w tej wodzie.
Zaraz przyjdę.
No. A, idzie, nie chce ze mną skarbu odkopywać. O! Ajdź! Weź. Nawet nie chcesz mi pomóc to tutaj odkopywać. Tam coś chyba jest. Czekajcie. Czekajcie. Nam to zajmie wieki, ale musimy to odkopać i to bardzo musimy. Tam jakaś skrzynia jest. Jakaś skrzynia jest.
Mam plastikową łopatkę, a to w sumie drewnianą.
Wow! Jezus Maria, odkop to! Jezus Maria, widzowie, co tam się dzieje?
Co?
Co tam się normalnie dzieje? Ty to widzisz? Zobaczcie, bierzemy te wszystkie pieniądze.
Jesteśmy bogaci. Pomocy, dawaj, dawaj!
Zgin. Ginę, nie, ja mam pół serca, mam pół serca.
Dawaj! Dawaj!
Go, go, go.
Mówiłem! Ja prawie wszystko zabrałem. Dobra, zaraz się podzieliliśmy. Jesteśmy bogaci. Serio. Zobacz! Zobaczymy, pa ile pieniędzy mamy. Idziemy tam. Dajemy, rozrzucamy. Tu, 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 tu.
Więcej.
Dajemy pieniądze, rozrzucamy. Uhuhu. Uuu, ale jesteśmy bogaci. Uuu. Jej, rozrzucamy pieniądze, mamy pieniądze. Właściwie ten teren wojskowy jest bardzo niebezpieczny. Wszędzie tu są jakieś miny. Tak właściwie no... No serio.
Idę do tej ła, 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 ła.
Ja nie mogę! Mówiłem, że to jest bardzo niebezpieczne. Teraz... Ajdź.
Oj.
O nie! Minecraft, brak odpowiedzi!
Ja również.
Dobra, widzowie, to by było na tyle. Zostaliśmy bogaci. Więc zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Pa!